Witajcie, kochani. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam za subskrypcje, lajki, komentarze, bo one pozwalają rozwijać ten kanał i robić dla Was rozkłady kart Tarota. A dzisiaj zaproponuję Wam rozkład. Masz bardzo ważną wiadomość. Zobaczmy, co Tarot dzisiaj chce Ci przekazać. Masz bardzo ważną wiadomość. Masz bardzo ważną wiadomość. Co Tarot dzisiaj podpowie? Masz bardzo ważną wiadomość. Zobaczmy. Wyciągniemy sobie kilka kart. Siła, denary. Ogólna energia rozkładu, Królowa Kielichów, osoba z trygonu wody, rak, skorpion, ryby, ale niekoniecznie. Jest to osoba bardzo romantyczna, osoba, która bardzo ceni sobie relacje z innymi. Jest osobą bardzo uczuciową, silnie angażującą się w związek. Swój związek, swoją relację zawsze stawia w życiu na pierwszym miejscu. Posługuje się sercem, intuicją i zalewa miłością wszystkich, których kocha. Zobaczmy, co Tarot chciałby Ci podpowiedzieć. Jaką wiadomość masz od Królowej Kielichów, która jest w energii ogólnej rozkładu. Pod spodem mamy Królową Mieczy. Może to jest Twoja energia. Królowa Mieczy to jest trygon powietrza, bliźnięta, waga, wodnik, ale też niekoniecznie. Zobaczmy, co Tarot tutaj chce podpowiedzieć. Pojawiła się energia pięciu buław. Jest to energia z jednej strony konfliktu, takiego mierzenia się z własnymi uczuciami, taka energia wątpliwości, zastanawiania się, czy odpowiednio postępuję, czy zmierzam w odpowiednim kierunku. Jest to taka energia konfliktu, wewnętrznego dylematu, czasem irytacji. No, widać, że tutaj jest jakieś zniecierpliwienie i no, jakieś dylematy u tej Królowej Kielichów, jeżeli myśli właśnie o w Twoją stronę, tak? Być może chciałaby coś tutaj Ci przekazać.
No, jest to taka energia trochę walki, tak, między sobą, stawiania jakichś granic, stawania przy swoim. Może to być też energia rywalizacji, pracy nad wieloma rzeczami naraz, ale to jest też takie realne ocenianie możliwości i właśnie szukanie jakichś może nowych możliwości, jakichś nowych rozwiązań. Zobaczmy, mamy obok szóstkę buław. Szóstka buław jest energią zwycięstwa. To jest karta zwycięstwa, to jest karta dużej pewności siebie, no, takiego dużego, też wysokiego ego. No, to jest takie też rozumowanie poprzez przejmowanie się tym, co powiedzą inni. Jest tutaj chęć doprowadzenia jakiejś sprawy do końca. Widać wyraźnie, że jest jakiś konflikt czy jakieś problemy do rozwiązania i tutaj ta królowa kielichów jak najbardziej chciałaby doprowadzić coś, jakąś sprawę do końca. Jest to karta szóstki buław, jest też często kartą świętowania czegoś w rodzinie, jakiegoś sukcesu, no, jakichś takich właśnie zadowolenia z tego, co udało się zrealizować. Być może właśnie udało się tutaj pokonać tak tą energię konfliktu i w tej chwili ta królowa kielichów chce Ci przekazać, że jest zadowolona z tego, co się zadziało i jak najbardziej ona odczuwa no, taką energię sukcesu, nagrody, takiego właśnie zadowolenia. Jest to taka energia, która mówi, że na przykład coś bardzo korzystnego wydarzyło się w rodzinie. Mogły to być na przykład zaręczyny, mogły to być oświadczyny. Być może ta królowa kielichów właśnie na to czekała i no, tak biła się z własnymi myślami, z własnymi uczuciami. Wydawało jej się, że może właśnie zbyt długo to już trwa, tak? I ona tutaj w tej energii dużego zniecierpliwienia oczekiwała na ruch z Twojej strony, a ponieważ są to buławy, więc widać wyraźnie, że bardzo jej na tym zależało. No i w tej chwili właśnie ma poczucie, że postawiła na swoim, tak, że no, jest ta energia zwycięstwa, takiego poczucia, że w końcu się udało, że w końcu się doczekałam, tak, że ciężko pracowałam na ten sukces, tak, ale nareszcie go mam, tak, że wszystko się po prostu potoczyło tak, jak sobie tego ta królowa kielichów życzyła. Pod spodem mamy energię Królowej Mieczy, więc to może być właśnie osoba w relacji, osoba, która właśnie była bardzo zdystansowana i może właśnie taka niezdecydowana. Być może właśnie to powodowało, że no, tak długo ta Królowa Kielichów musiała czekać na ruch z Twojej strony, tak, że byłeś czy byłaś byłeś niezdecydowany, tak, i tak realnie patrzyłeś na tą całą sytuację, na tą waszą relację i no, bardziej posługiwałeś się rozumem niż sercem. Być może wynika to z tego, bo energia Królowej Mieczy to jest energia często osoby bardzo doświadczonej już życiowo, która ma jakieś trudne przejścia za sobą. Często jest to karta osoby rozwiedzionej, rozwodnika albo wdowca na przykład też, albo właśnie osoby, która ma trudne doświadczenia za sobą i to powoduje, że ona jest właśnie w takiej energii dużego dystansu, tak, że on do życia, do świata, ona nie potrafi tak spontanicznie, kierując się tylko sercem i emocjami, podejmować decyzji w swoim życiu, bo właśnie te trudne doświadczenia spowodowały taki chłód emocjonalny u tej osoby, tak? I tutaj właśnie może to spowodowało, że to twoje niezdecydowanie i to, że ta Królowa Kielichów tak długo musiała czekać na tą twoją decyzję, tak? Że w końcu to się zrealizowało, tak? I jest ten sukces, jest co świętować wspólnie. No to są takie po prostu karta bardzo dobrych wiadomości, tak? Dotyczących właśnie relacji, dotyczących partnera. To jest taka karta dużego szacunku wobec drugiej osoby i też takiego dużego zaufania dwojga osób wobec siebie. No taka karta po prostu bardzo pozytywnych emocji związanych z relacją. Karta siły obok się pojawiła, więc no, to są wielkie arkana, które mówią o bardzo dużym przyciąganiu tutaj między wami, tak? To jest karta właśnie mocy, takiej olbrzymiej siły przyciągania i takiego, no, takiej dużej więzi emocjonalnej, która tutaj jest bardzo, pojawiła się właśnie obok tej pary, tak? Także można się tutaj doszukiwać właśnie tego, że jest bardzo, bardzo poczucie bardzo silnej więzi, takie, no, bo to jest taki symbol właśnie siły wewnętrznej i takiego przyciągania dwojga osób do siebie. To jest karta ognia i takiego też działania już na pełną parę, tak? Tutaj już widać, że decyzje zostały podjęte i teraz należy umacniać to, co już zostało zbudowane. No jest to taka sytuacja, karta siły mówi też o takim dużym wyzwaniu, tak, że tutaj nie, no, ta relacja na pewno będzie miała przed sobą bardzo duże wyzwania, z którymi trzeba sobie będzie poradzić, tak, że sytuacja często będzie wymagająca, ale też mówi ta karta, że właśnie poprzez to takie duże zaangażowanie obojga osób w relacji, takie silne przyciąganie i niepoddawanie się, tak, tym trudom, nie poddawanie się, tylko właśnie walka o tą relację, spowoduje, że no macie tutaj, macie od wszechświata wsparcie i karta mówi, że jak najbardziej jest możliwa relacja, która będzie taką relacją długoterminową, tak? Tutaj ta karta mówi o takim wspieraniu się, taka relacja na dobre i na złe. Karta mówi właśnie o wspieraniu się w zdrowiu, w chorobie, o radości życia właśnie dzielonej z partnerem w relacji. Obok jeszcze mamy ósemkę denarów, więc to jest właśnie też karta, która mówi, żeby się nie zatrzymywać, tak, w pracy nad relacją, tylko nie tak jakby nie osiadać na laurach, tak, tylko właśnie cały czas każda relacja wymaga o to, żeby o nią dbać, tak, na każdym etapie jej, na każdym jej etapie, jak inicjatywa obojga osób w relacji jest bardzo potrzebna i bardzo konieczna. I właśnie to jest ta energia 8 denarów, która mówi, że tutaj musicie się skupić na tym, żeby właśnie cały czas pracować nad siłą tej waszej relacji, tak? Bo siła to też jest energia harmonii, takiej dużej cierpliwości, takiej łagodności, dyplomacji, no wszystkiego tego, co wspiera, tak, rozwój relacji i co powoduje, że ludzie w takiej, dwójka osób w takiej relacji czuje się bezpiecznie, komfortowo, że ludzie sobie ufają bezgranicznie, tak? I no i bardzo, bardzo właśnie cenią sobie obecność drugiej osoby w swoim życiu.
No jest ósemka denarów, to jest też karta stawiania jakichś warunków, więc tutaj chodzi też o to, żeby właśnie ta dyplomacja w relacji miała miejsce, żeby karta mówi właśnie o potrzebie komunikowania się, tak, potrzebie słuchania drugiej osoby, a nie tylko komunikowania swoich potrzeb, tak, takim aktywnym słuchaniu i po prostu pracy nad tą relacją, tak, żeby każdy w tej relacji czuł się spełniony. Także tutaj każdy musi robić to, co do niego należy, tak, i skupiać się też na tym, żeby to zaangażowanie w relacje obojga osób było równie silne. Także tutaj jest bardzo, bardzo pozytywnie w kartach przedstawiona no, ta relacja dwójki osób, które nam się pojawiły w centrum całego rozkładu. Jest też energia umiarkowania, czyli właśnie szukania tego złotego środka, tak, który jest bardzo w relacji potrzebny, tak? To są te dwa kielichy waszych uczuć i no, te kielichy przelewają się, tak? Te uczucia się mieszają i właśnie chodzi o to, żeby zawsze ten złoty środek w komunikacji był odnajdywany, tak, żeby obie osoby w relacji czuły się komfortowo. Energia umiarkowania właśnie też mówi, podobnie jak energia siły, o takiej łagodności, cierpliwości. Tutaj właśnie widać tą łagodność, tak, że ta kobieta ujarzmiła bestię, tak, groźną istotę tutaj przedstawioną w postaci lwa, tak, poprzez właśnie łagodność i dużą cierpliwość i poprzez taką miłość, takie empatyczne podejście, tak, udało jej się no, pokonać takie wyzwanie, tak, właśnie. Także karty podpowiadają, że właśnie tutaj w tej relacji konieczne jest, tak jak chyba w każdej relacji, no właśnie ta duża cierpliwość, otwartość na drugą osobę, na jej potrzeby i oczywiście też wsłuchiwanie się w swoje potrzeby, tak, żeby się nie zagubić i po prostu nie oddawać wszystko drugiej osobie. Tu właśnie jest potrzeba tej komunikacji i szukania dobrych rozwiązań i no, takiego złotego środka i utrzymywania tej równowagi wewnętrznej w sobie samym, tak, i w relacji, no bo to jest podstawą, fundamentem budowania tego, żeby tej relacji, tak, na takim poziomie, który odpowiadałby obojgu osobom, tak? Szóstka kielichów jeszcze nam się pojawiła, więc to też jest właśnie karta takiej stabilizacji rodziny, karta takiego bezpieczeństwa, poczucia właśnie bezpieczeństwa, karta wracania do Myślami do przeszłości, do tego, co było, tak? Do tych wspomnień, które macie pozytywne, bo one właśnie budują tą waszą relację. I często, kiedy jest kryzys, warto wracać do tego, co było dobre, tak? Żeby sobie przypomnieć te wspólne uczucia, tak? I to, że co was połączyło, tak? Co było i co nadal w waszych głowach jest, tak? I warto się wspierać tymi dobrymi przeżyciami, tymi wspomnieniami, które były radością w waszym życiu i nadal mogą w takiej energii wspomnień, tak, wprowadzać tą radość do waszego życia. Szóstka kielichów jest też kartą powiększania rodziny, więc tutaj może karta sugerować, że no, może nawet pojawi się nowy członek w waszej rodzinie, czy to będzie dziecko wasze, czy może tutaj to jest też karta adopcji, także tutaj no, różne opcje mogą być brane pod uwagę. W każdym razie jest to też karta powiększania rodziny i kontaktów właśnie, korzystnego kontaktu, tak, z bliskimi, też z krewnymi, z całą rodziną, tak. Taka karta rodzinnego szczęścia nam się tutaj pojawiła. No i czwórka denarów, więc właśnie taka potrzeba tej równowagi, tak, i tego właśnie wyważania, co w waszym życiu jest dobre, tak, i no, szukania właśnie tych kompromisów i takiego wspierania siebie nawzajem, żeby po prostu tą równowagę w związku utrzymać, bo ona jest no, takim podstawowym fundamentem właśnie relacji. Także takie piękne energie nam się pojawiły w tym rozkładzie, tak? Masz bardzo ważną wiadomość. Widać, że ta królowa kielichów jest bardzo wdzięczna za to, że tak fajnie ta wasza relacja się tutaj rozwija, tak? Że no, razem pracujecie nad równowagą i widać to a zaangażowanie obojga osób w relacji jest tutaj bardzo duże, tak? I no, ta konieczność właśnie pracy nad relacją na każdym etapie jej życia jest tutaj jako wskazówka i no, taka podstawa właśnie do tego, żeby nigdy nie zapominać o tym, że nad każdą relacją trzeba po prostu pracować na każdym etapie waszego życia. Dziękuję Wam, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Tych filmików jest dużo, można sobie wybierać te, które z Wami rezonują. Na czytania prywatne zapraszam poprzez kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania, przygotowuję dla Was prywatne rozkłady i wysyłam na Waszego maila. A dzisiaj wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.